Ale pogoda. No, chyba pan Marek szykuje piłeczki, żeby samiczki się nie łączyły. Cześć, rozrabiaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich.
Tak, dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Panie Marku, łapiemy na lot numer 4.
Tak jest. Tak.
Pogoda nie rozpieszcza, ale dzisiaj chociaż mi na głowę nie pada. Przed chwileczką pompa przeszła niesamowita.
Tak, tak.
Mówią, że gołębie wrócą, tak? <laughs>
Mają wrócić.
Ale nie wiadomo, czy w kabinie, ze względu na brak pogody, czy na własnych skrzydłach. Ale nie poddaje się pan, łapie pan i jest pan optymistycznie nastawiony.
No. Oczywiście.
A po ostatnim locie jak tam?
Miałem 12 konkursów. Dosłownie była przerwa 3 minuty, nie? I to zaważyło na tym, że tylko 12, bo później już się zaczęły sypać.
No.
Dodawałem 58, 54 w domu, 4 nie doleciały, ale za to z innych lotów i nawet jeszcze w ogóle nie były na lotach, jeszcze się zlatują, bo to różnie jest, czasami jaszczą pogoni, gołębie gdzieś pójdą jak to młodziutkie i
Ale... No. W tym jeden mój, ten Hardy Kruger na Wosa od Mrozika. Ale on był w ogóle lotowany?
tak, tak, był.
Tak? Aha, ale już wrócił bez TPS-a, nie?
Bez Tipesa, ale on na pierwszym locie, na drugim zginął, na drugim.
Czyli był... Czyli zdążył ktoś ściągnąć TPS-a, a nie zdążył zadzwonić.
Tak.
<laughs>
No tak, wszystkie, większość jak tego to wracają bez Tipesów, nie?
Dziadostwo, nie?
No, ale nikt nie dzwoni, nie? Żeby ktoś chociaż zadzwonił.
No.
To.
Czyli jest czym walczyć.
No jest, jeszcze ponad 50 jest.
No. Czyli lot miał być w niedzielę, ale ze względu na pogodę, bo niedziela na pewno to jest tragiczna, ale jutro trzymamy kciuki, powinno być dobrze, nie?
No powinno być dobrze, też tam dzwoniłem do Marka.
A właśnie, inne oddziały też przełożyły?
Do Gadki to też przełożyli na sobotę, nie?
No. No.
I...
Czyli nie będziemy osamotnieni.
Nie, nie, nie.
No i ja mam więcej czasu na nagranie.
O to chodzi.
<laughs> No to niech pan łapie coś tam jeszcze.
No łapię, bo już zaraz pokażemy jakiegoś twojego, to
No. Nie, bo to przed lotem nie pokażemy, bo zapeszymy i będzie zbóg.
jest twój.
69, 85.
No kurde. Trzymam kciuki. Czyli tak naprawdę 5 włożyłem, nie? 4 jest, tak?
Tak.
Nie, 5, wszystkie, nie, jednego nie ma, jeden doleciał.
Jednego nie ma. Na teraz, no.
No, no, no. No to dobrze. To do dobrego hodowcy dałem, bo nieraz komuś dać, to później jeszcze obrobi, że <laughs> dziadostwo i <laughs> nic nie leci. A tu co za kropeczki pan sobie stawia?
No to jest ten, co?
Kropeczki pan sobie stawia? Aha, żeby się nie pomyliło. A ten?
No, no. No to jest ten, co był pierwszy dwa razy u mnie od Dominika, nie?
Aha. Maziarzowo-bulkowaty, wiosnowaty.
Tak, tak, ale dostaję, chociaż ostatnio słabo przyleciał.
No. No, no to fajnie. A ja też się dowiedziałem przy okazji wczoraj pochodzenie mojej Dominisi, bo też jest z bulków, nawet nie wiedziałem.
Aha.
I co, jest moment, żeby zaznaczyć eski, tak?
Tak jest, tak sobie, no.
A i one później są jako pierwsze, tak? W klatce podawane do zegara?
Mhm, tak, tak. Nie.
Tadziowaty. A niech pan powie jeszcze, w oddziale duże straty są? Chyba nie, nie?
Nie. Tam ale niektórzy mają, no.
Wyjątkowy taki rok, nie? No, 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 ale taki rok do roku, jak z tego co się słyszy, to tutaj w Miliczu aż odpukać. Nie ma takich dużych strat, jest czym lecieć, nie?
Nie, nie, nie.
Tu płowy, ostatnio pierwszy, tak?
Tak, no, wyprzedził o 3 minuty moje.
No.
Jest to gołąbek Krzysia Baczkowskiego, samiczka.
Bezpośrednio Krzyśka czy po Krzyśka gołębiach?
Tak, tak. Po Krzyśka, no ale to jest gołąb od, jak mu tam, Paszkę, nie?
Po Krzyśka. No. Aha, z 808.
A samczyk jest od kolegi Zbyszka, u którego byłem po swojego gołębia, za Lubiniem.
A, to z kawałeczek miało być, a wyszło 250.
Tak, i powiedział, że no i mamy tego gołąbka i dał mi, powiedział, że to jest po wosach od braci Łepów, nie?
<laughs> No. No.
Bo on tam z nimi się zna. No.
No to ten Hardy Kruger, co doleciał, to też po wosowych, tylko znowu od Mrozika, co ja dostałem, nie?
Aha.
No, także to też ciekawe. Ale tego, co pan wtedy przywiózł 250 km, to on z powrotem do nich poleciał, nie?
Poleciał, a przyleciał i później u mnie był pierwszy, nie?
O!
Ale i przez cały ten, wszystkie loty przeleciał, no i jest, no.
No i dobrze.
<laughs>
No. Papier musi być, nie? Człowiek się rodzi, to mu wypisują, umiera, też mu wypisują.
Tak jest.
Tu jest wszystko. No.
Najlepiej jest, jak czasami sobie zapiszę po białolotku.
Mija z 3 miesiące, patrzę się, no po białolotku, ale nie zapisałem numeru, a tam 4 białolotki.
Ale po którym? <laughs> Ale gołębie spokojnie sobie czekają, nie? Nie ma takiego popłochu. Oby nic nie czmychło przez drzwi otwarte moje tutaj.
Nie, nie.
No.
Bo spokojnie, człowiek nie...
Zawsze łapaliście z bratem, nie naganialiście do jakiejś klatki, czegoś.
Tak.
Nie jest jeszcze czas na jakąś tam szybką kontrolę jakości, tak jest.
Nie, nie, nie. Nie. Kontrolę chociaż, bo nie siedzę z nimi, to nie wiem, czy któremuś coś tam dolega, czy...
Mhm. A ten tydzień były treningi?
Słucham?
Ten tydzień trenowały? Znaczy woziliście?
Raz tylko by miałem.
Grupowy?
No, z Markiem.
Aha. No, dobrze. Gołąbek, który był ostatnio drugi, tak?
Nie, nie, to wtedy na tym pierwszym i drugim, to rodzeństwa tego.
Na pierwszym? Aha, aha, aha.
Ale daję Eskę.
Eskę? A ode mnie ktoś jakiś dostał eskę? Nie.
No akurat nie. Jeszcze jednego Andrzej wybierzemy.
Po 15 do klatki?
Nie, nie, mówię Esek.
Aha, a do klatki po ile pan ładuje?
No, tamtych trochę więcej. 55, 44. Też dobrze powinien być, bo to rodzeństwo jest tu, to by było komplet już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14 i tam jest 15. Ale pada ja.
My to mamy szczęście na ten.
No, co sobotę pada, no ja nie wiem.
<laughs> No.
8, 10. Aha, no tak, to tu będzie musiał być prawie po 20.
<laughs> Ubijemy nogami.
No.
Pożyczy panu klatkę?
Tu jest twój 91.
Tak? O.
Ale pięknie.
Tpu, tpu.
No.
A po tym rudym, co panu zginął, też ma pan gołębie, nie?
Tak, tak, no.
No, to posławka ładny samiczce.
Ostatnio był bardzo dobry. Nie, trzeci chyba.
Mhm.
Weź tą kartkę może trochę.
O, no. Klatki ciężkie to chyba dosyta pan karmił. Ile tego tam jeszcze jest? Jezu. To wyjątkowy rok, że jest do końca czym lecieć.
No jest, jest.
To dobrze.
Tadzia Francuziaka jest dużo gołąbków Marka Stachowskiego.
No.
Będziemy jechać na ostatni lot.
Dobra, zapełniają się klateczki.
Tak.
Ja pomalutku uciekam. To co, jutro przyjdę, coś nagramy.
Tak jest, zapraszam.
Dobra, zapraszamy wszystkich do kibicowania, bo to już końcówka sezonu.
Tak jest.
Ci, co z nami są, to i ci, którzy przybywają, to się cieszę. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do jutra.
Pozdrawiamy, do jutra.